Damian Kostrzewa, niestety no, po przegranym pojedynku na FFF 2, Trybson zaskoczył cię?
No tak, no, był naprawdę mocny, mówię, wywierał dużo presji. Gdzieś tam starałem się go stopować lewym prostym, ale było to troszkę za mało, bo później okopał mi tą wykroczną nogę, gdzieś tam to moje poruszanie troszkę spowolnił i wywierał presję przy siatce, także no, widać, że miał dużo większe doświadczenie, wiedział, jak tu neutralizować te moje atuty i naprawdę trzeba mu oddać, że dobrze był przygotowany do tej walki, a ja zrobiłem tyle, ile mogłem. Na dzisiaj to było za mało, ale na pewno wrócę na salę i będę starał się poprawiać te mankamenty, żeby w kolejnej walce wyglądało to jeszcze lepiej.
Z tego, co udało mi się zauważyć, prawy prosty, to taki miałeś właśnie plan, aby go ustrzelić?
Tak, no mieliśmy wciągać go na kontrę, wiedzieliśmy, że będzie próbował obalać, czyli musieliśmy bronić tych nóg i przy jego ataku właśnie na odskoku do tyłu ten prawy prosty miał, że tak powiem, go stopować, ale no nie trafiłem na tyle czysto, żeby to się udało. Mówię, poczułem gdzieś tam też jego ciosy, no i dzisiaj nie udało się wygrać, ale myślę, że nie mam sobie co do zarzucenia, bo jeżeli chodzi o Federację FFF, to jest chyba najsilniejszy zawodnik na ten moment, także na pewno wrócę na salę, będę starał się poprawiać te mankamenty, bo było ich dużo, żeby, mówię, przy kolejnej walce dać jeszcze więcej radości.
Te jego chaotyczne ataki zakończone właśnie kopnięciami na tułów. Z tego, co widziałem, no miałeś czerwone podbrzusze, ale chyba nie weszło nic czysto.
Nie, no na tyle udało mi się właśnie ten dystans gdzieś tak powiem zachować, że nie trafił mnie gdzieś tam po żebrach mocniej. Mówię, no gdybym był bardziej doświadczonym zawodnikiem, to może na ten jego chaotyczny atak udałoby mi się wejść w nogi. No dzisiaj tego nie miałem. Starałem się, mocno się skupiłem na tym, żeby on mnie nie obalił. No to udało się zrealizować, ale skończył walkę w inny sposób. Mówię, dla mnie niesamowite doświadczenie. Pierwszy raz w życiu wyszedłem do drugiej rundy. Także mówię, no cieszę się mimo przegranej, może to absurdalnie brzmi, ale na tyle, ile mogłem, to starałem się pokazać kibicom, że nie jestem tu przypadkiem i na pewno jeszcze dalej będę ciężko pracował, żeby te walki wyglądały lepiej.
Właśnie rundy były 3 razy po 3, normalnie zawodowe są 5 razy, 3 razy 5, tak?
3 razy 5.
Właśnie taki dystans myślisz, że sprzyja i przerwy też 100-sekundowe.
Wiesz co, ciężko mi się odnieść, bo w swoim życiu walczyłem tylko w pierwszej walce minutę 40 sekund i dodać 3 minuty, więc na sparingach robimy 5-minutówki i nie mam z tym większego problemu. No wiadomo, jak tutaj dochodzą mocne ciosy już bez żadnych ochraniaczy i tak dalej, to na pewno tego tlenu może braknąć szybciej. No ale ja gdzieś tam nigdy nie miałem problemu z kondycją. Wiadomo, że tu jest ważną kwestią bardzo oddychanie, także jeżeli będę miał więcej obycia w tej klatce, to będę umiał sobie radzić tak, żeby tego tlenu jak najwięcej trzymać w płucach i no mówię, dzisiaj niesamowicie cenne doświadczenie, ale tak jak mówiłem, nie było tu żadnej złej krwi, ja starałem się po prostu pokazać, że umiem się bić na tyle, ile dzisiaj mówię, to było możliwe, to starałem się zostawić to serce w klatce. Szacunek dla Pawła, bo naprawdę no, był mocny i mówię, ja wracam na salę, pracujemy dalej, żeby w kolejnych walkach wyglądało to lepiej.
Właśnie, będziesz chciał kolejne pojedynki toczyć właśnie z tak doświadczonymi rywalami, bo jednak Paweł miał 8 pojedynków, ty 1.
No tak, dzisiaj właśnie, no ja mówiłem, że nie szukam gdzieś tam łatwych wyzwań, dróg na skróty. Tutaj Paweł to był no, bardzo mocny rywal jak na ten etap kariery.
No ale widocznie włodarze stwierdzili, że może uda mi się pokazać coś albo sprawić niespodziankę, więc dali mi taką walkę. Teraz na pewno usiądziemy i pomyślimy, jak to rozwiązać. Czy, mówię, Paweł był na pewno najbardziej doświadczonym zawodnikiem w tej federacji, więc, że tak powiem, teoretycznie może być tylko łatwiej, ale ja będę trenował jeszcze ciężej, bo dzisiaj przegrałem. To, że dałem dobrą w miarę walkę, to nic nie tłumaczy, bo wiadomo, że wychodzę po to, żeby wygrywać. No, dzisiaj się nie udało, trzeba troszkę odpocząć, wracać na salę i pracować nad tymi słabymi stronami.
Przed jeszcze pojedynkiem komentarze trenera Pawła Mirka Oknińskiego, że będziesz bity, że będziesz leżał. Jakoś wpłynęło to na twoją psychikę?
Nie, absolutnie, no mówię, ja tutaj, co ja mógłbym mówić na temat trenera Oknińskiego, jak jestem nowy w tym świecie. Mam do niego ogromny szacunek, bo to jest jeden z prekursorów MMA w Polsce. Ma taki swój styl, mi to może schlebiać, bo zaczepiał takich zawodników jak Damian Janikowski i wielu innych, więc no, płakać nie płaczę, no, trochę byłem zbity, ale mówię, no gdzieś tam 33% to, co trener Mirek Okniński mówi, się sprawdziło, ale na pewno, mówię, jest wzajemny szacunek i z Pawłem po walce i myślę, że ze strony trenerów także fajnie, że tak to się potoczyło. Pracujemy dalej i następna walka, mam nadzieję, że będzie wyglądała jeszcze lepiej.
Okej, dłużej nie męczę. Dziękuję, życzę powodzenia.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Dziękujeczkę.